Czyli jest teraz po raz trzeci na świecie, a po raz drugi w Polsce tydzień, kiedy spotykają się liderzy różnych organizacji, stowarzyszeń biznesowych. Kluby biznesu, izby gospodarcze, stowarzyszenia. Chodzi o to, aby ci ludzie się poznali, zobaczyli, że no jest spory kapitał społeczny i że z tego kapitału społecznego warto skorzystać.
Czyli właśnie dzisiaj to jest taka integracja tutaj między.
Tak. Integracja, bo ja będę przy okazji dzisiaj robił wykład, który się nazywa Moc Rekomendacji, w jaki sposób kapitał społeczny, sieci kontaktów pomagają każdemu z nas w tym, aby lepiej zarządzał swoją karierą, lepiej zarządzał swoją firmą, aby lepiej mu się generalnie w życiu wiodło.
Mhm. I tutaj są. Kogo tutaj można dzisiaj spotkać?
No tak, można spotkać członków BNI, członków Toastmasters, członków klubu Cashflow, z Izby Gospodarczej, z tego co wiem, z Akademickiej Inkubatora Przedsiębiorczości, ISEC, ARZ. Na razie więcej nie wiem, bo sprawdzam właśnie, kto przyszedł.
Mhm. To są różne rejony Polski? Czy jakoś region?
Nie, tu w każdym z miast robimy dany region, tak.
Aha, region.
Tak, oczywiście.
No i co się będzie, co jeszcze dzisiaj przewidziane?
Nie będzie wykład, najważniejsza to jest ta część, ta, która się czasem odbywa, czyli ludzie po prostu rozmawiają ze sobą, poznają się.
Mhm.
Wychodzą ze strefy komfortu, nie siadają tutaj na sali, tylko poznają się. Jest taki czas, kiedy mamy okazję wyjść ze swojej strefy komfortu i poznać ludzi, których żeśmy jeszcze nie znali.